Pierwsza wojna światowa, pomimo spustoszenia, jakiego dokonała, była ogromnym buforem, dzięki któremu świat popędził w kierunku nowoczesności. Toczące się walki zniszczyły wiele ośrodków kulturalnych miast i zabudowań, tworząc podwaliny pod nowe projekty. Nieobecność mężczyzn walczących na froncie sprawiła, iż kobiety musiały zastąpić ich na stanowiskach wcześniej przez nich wykonywanych, co wymusiło odrzucenie gorsetów, ciężkich i sztywnych materiałów, mało praktycznych krojów, długich włosów i rękawów, które mogłyby zostać wciągnięte przez maszyny i doprowadzić do tragedii. Nadchodzące zmiany zauważyła Coco Chanel, która na nowo zdefiniowała kobiecą sylwetkę i w pewien sposób oddała kobietom wolność. Po wojennej pożodze nadszedł czas odrodzenia, miasta powstawały z popiołów, zmieniało się myślenie o projektowaniu. Dekoracyjność, bogata ornamentyka i płynne linie typowe dla secesji, uwielbiane przez ludzi żyjących w czasach Belle Époque, zostały znacznie uproszczone i zwiastowały nadejście Art Deco. Ruch powstał w 1919 roku. Jego założeniem było klasycyzujące dążenie do uporządkowania form i nadania im geometryczności, tak by ułatwić sposób odbioru. Nie inaczej było z biżuterią. Bogate motywy kwiatowe, wierne odzwierciedlenie form, mnogość girland i zdobień nawiązujących do natury oraz ogromne diamenty i kamienie zostały zastąpione przez uproszczoną linię, kontrasty kolorystyczne oraz kamienie dotychczas rzadko używane w ekskluzywnej biżuterii, jak onyks, kryształ górski, lapis lazuli, agat czy turkus. Każdy z tych kamieni spełniał określoną rolę. Przykładowo kryształ górski, podobnie jak onyks, był używany, by podkreślić jasność diamentów. Te z kolei szlifowano, używając współczesnego szlifu brylantowego. Dawne szlify chwilowo straciły na popularności. Królem epoki był szlif opracowany przez braci Asscher, o którym wspominałem jakiś czas temu, a który posiadał cudowne linie potęgujące wrażenie sali luster umieszczonych wewnątrz diamentu. Jubilerzy epoki Art Deco chętnie czerpali inspiracje z Dalekiego Wschodu, używając w swojej palecie jadeitu, laki, a także motywów smoków, żurawi czy egzotycznych ptaków. Odkrycie grobowca Tutenchamona dokonane w Dolinie Królów w 1922 roku wywołało ożywione zainteresowanie Egiptem i jego kulturą. Wówczas do biżuterii przeniknęły motywy skarabeuszy, kwiatów lotosu, piramid, sfinksów, egipskich reliefów i bóstw. Bogato zdobione bransolety opowiadały historię Egiptu na swój sposób. W początku lat 30. doceniono także techniki rzeźbienia kamieni stosowane dotychczas w Indiach. Szafiry, szmaragdy i rubiny zaczęły pojawiać się w formie listków, kwiatów czy owoców, by akcentować różne elementy biżuterii. Wkrótce przyjrzymy się najciekawszym egzemplarzom biżuterii z epoki. Zachęcam do obserwowania kanału.